Sleeping Expert. Sypialnia to my.
Łóżko tapicerowane Sztokholm to propozycja dla osób, które w wykańczaniu wnętrz cenią sobie klasyczny, niewymuszony styl. Doskonale sprawdzi się w sypialni wykończonej w stylu Hampton poprzez swoje naturalne wykończenie z nutką luksusu. Dostępne w szerokościach od 140 cm do 200 cm i długości 200 cm. Łóżko jest dostępne w wersji bez pojemnika, jak i z pojemnikiem. Ważnym aspektem przy wyborze opcji bez pojemnika jest dopasowanie odpowiedniego stelaża do swoich potrzeb. W momencie wybrania opcji z pojemnikiem otrzymujemy zestaw, w którego skład wchodzi solidny stelaż, którego rama została wykonana ze stali, a elastyczne listwy sklejonego warstwowo drewna z drzew liściastych. Wygodne i łatwe podnoszenie stelaża zapewniają wydajne podnośniki gazowe. Dno pojemnika na pościel wyścielone jest ciemną fizeliną. W danym modelu łóżka mamy dużą możliwość wyboru tkanin, które podzielone zostały odpowiednio na grupy. Wysokość ramy łóżka rozpoczynać się może już od 25 cm. Zwiększając tę wysokość dokładnie co 5 cm, możemy uzyskać maksymalną wysokość 50 cm. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie w momencie, kiedy wybieramy opcję łóżka z pojemnikiem na pościel, ponieważ dzięki temu zwiększeniu uzyskujemy dodatkową przestrzeń na przechowywanie. Jeśli chodzi o grubość ramy, to standardowa 8 cm. Możemy ją zmniejszyć do 5 cm, jak w danym modelu łóżka, bądź zwiększyć do 11 cm. Wszystko to zależy od tego, ile mamy przestrzeni i co wpisuje się w nasze gusta. Wezgłowie. Łóżko ma nieco ascetyczne wezgłowie, które wniesie do każdej sypialni spokój i wprowadzi do niej aurę relaksu i odpoczynku. Wysokość wezgłowia wynosi 111 cm. Wpływ na ostateczną wysokość łóżka mają także nóżki, które są równie ważnym elementem całości konstrukcji. Standardowo w łóżku Sztokholm mamy do wyboru opcję bez nóżek na tzw. ślizgaczach oraz nóżki o wysokości 3,5 cm, 5 cm, 10 cm, a nawet 15 cm. Wykończenie zanóżka. W przedstawionym modelu mamy gładki zanóżek, jednak do wyboru są zanóżki z jednym szwem, dwoma szwami oraz zanóżek zaoblony.
Łóżko Sztokholm, jak i pozostałe łóżka Sleeping Expert standardowo posiadają 3 lata gwarancji. Jest możliwość wydłużenia tego okresu do 5 lat. Kupując w Sleeping Expert można liczyć na kompleksową obsługę. Wszystkie zamówione łóżka dostarczamy wyłącznie własnym transportem. Decydując się na zakup wymarzonego łóżka, warto zrobić to w firmie, która oferuje coś więcej niż tylko produkt. W Sleeping Expert wiemy, że obsługa klienta nie powinna kończyć się wyłącznie na dostawie produktu pod dom. Zapraszamy, Sleeping Expert.
Sleeping Expert. Sypialnia to my.